Jak się czujesz dzisiaj, kochanie?
Happy.
A czujesz się zdrowa czy chora jeszcze?
Zdrowa dzisiaj.
Zdrowa dzisiaj się czujesz? Już jest ci lepiej, tak? Coraz lepiej z dnia na dzień, nie jest źle. Musimy się przywitać ładnie. Dzień dobry, kochani.
Mamo, ja chcę mój scissors.
Chcesz nożyczki, tak? Zaraz dostaniesz, ale jest dzisiaj wichura. Jest wichura i pada deszcz. Masakra. Okropna pogoda. Ale wiesz co? Skoro jest taka brzydka pogoda, to mam pomysł na dzisiejszy dzień. Zostaniemy w domu i zrobimy sobie Grinch party. Co ty na to?
Nie, mamo, ja nie chcę Grinch party.
Nie chcesz imprezki Grinchowej?
Powiedziałam, zaraz będzie straszny Grinch.
Grinch będzie straszny?
Ja chcę inny party.
Co ty? A ja już zaplanowałam Grinch party. I chciałam zrobić na śniadanie takie zielone naleśniki grinchowe.
Nie, mamo, jest straszny.
No to fajnie. Grinch jest straszny?
Ja chcę inny.
A jakie?
Ja chcę tylko naleśniki.
Chcesz normalne naleśniki? Tak?
Tak.
To tobie zrobię normalne, a chłopakom zrobię zielone, ok?
Nie. Nie, mamo.
No a wiesz co? A ja już kupiłam fajne rzeczy grinchowe.
Nie. Nie, mamo.
No i co teraz? No i co teraz? <laughs> Czekaj, czekaj, chodź tu. No i co teraz? Nie będzie imprezki?
Ja chcę komputer grać Milona.
O, a tak, grać na komputerze, pewnie. Ty się chyba musisz obudzić najpierw. My się chyba za chwilkę zobaczymy, co?
Nie.
Ona się musi wypierzyć, bo dopiero wstała. Jesteś niewypierzona jeszcze?
Nie.
<laughs> Muszę jej dać chwilę. Dobra, kochani, ja wczoraj byłam w sklepie BM, kupiłam różne rzeczy na imprezkę grinchową, ale będziemy też robić jakieś tam swoje rzeczy. Ja chcę zrobić jeszcze dzisiaj zielone naleśniki i w sumie mam taki fajny przepis na grinchowe ciastka, ale chyba nie będę ich dzisiaj robić, zrobimy je może innym razem, bo kupiłam trochę takich gotowych rzeczy. Aha, i zanim wam pokażę, to wrzucę wam w przebitce to, co nagrałam wczoraj, żebyście wiedzieli, co grinchowego było w sklepie Home Bargains. Tutaj jest taki grinchowy zestaw na Sylwestra za 6,99. Jest gorąca czekolada, chyba jakieś ciastko tu jest, albo czekoladka, kubek i marshmallows.
Ja biorę to. Grinchmas Party Box. Tutaj widzę, że jest tego dość sporo, bo jest 10 kubeczków, 10 talerzyków, 6 balonów. Szkoda, że nie ma słomek, bo przydałyby się słomki. Takie czerwono-białe. Zobaczcie, tutaj jest kubeczek, ale w środku są dwa, chyba dwa płyny do kąpieli. No dwa i taka myjka.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do. We'll be chilling and having a
Przygotowałam ciasto na naleśniki. Usmażę dwa naleśniki róży, takie bez kolorów. I później dodam barwniki, żółty i zielony. I powstanie w ten sposób zielone ciasto. Upiekę kilka zielonych naleśników, a później dodam proszek do pieczenia i będę piec gofry na popołudnie, myślę. Myślę, że nie wieczór, tylko takie właśnie wczesne popołudnie. Zginęła mi gdzieś chochla, naprawdę nie wiem jakim cudem, więc nalewam taką małą miseczką. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ju, super. Nie wiem, czy jeszcze nie będę musiała dodać tego. O nie, a dlaczego to jest z tej strony takie? No dobra, dodam jeszcze trochę więcej tego barwnika w takim razie. A tu prawie cała tubka poszła, powiem wam. Myślałam, że on jest taki bardziej wydajny.
Ale z tej strony wygląda lepiej. Powiem wam, że nawet można by było tutaj twarz Grincha namalować. To będę je podawać po prostu z tej strony. I ten kolor się w ogóle zmienia. Muszę jeszcze trochę zmiksować, bo widzę, że nie rozpuścił się barwnik do końca. Dawid jest zachwycony. Po prostu zachwycony, nie Dawid?
Tak.
Byłeś w szoku, jak wszedłeś do kuchni? Nie spodziewałeś się tego, nie?
Tak, było zielone.
<laughs> No. Tutaj mamy gofry i powiem wam, że gofry no gorzej wychodzą. Ten chyba się rozwalił.
Jak kanapki.
O, one są fajne, zielone w środku. No ale tutaj tak wyglądają, wiecie. I już tak próbowałam też robić takie właśnie, o, tak nie do końca dolane. Myślałam, że jakoś to tak fajnie, no nie wiem, no co sądzisz, Dawid? No będzie, wiesz co, jak kanapki.
Wyglądają jak kanapki.
Posypiemy je cukrem, pudrem i damy na nie te posypki. I ta usłyszała słowo posypki, ja nie wierzę. Chowaj, chowaj.
Nie ma już posypek.
Mama właśnie mówiła, że trzeba kupić posypki.
No, trzeba iść do sklepu.
Po posypki, tak?
Nie.
Czy Róża chce gofra z posypką?
Tak.
<laughs> Okej. Róża stoi i się oblizuje. Róża, jak ci się podoba taki gofer?
Mamo, ja...
Gofer?
Gofr?
Wow.
Gofer czy gofr?
Jest bardzo super.
Gofer.
A, jest bardzo super.
Ja zjemy go.
Zjesz go? A co się mówi?
Dziękuję.
Nie ma za co, kochanie, smacznego. Kupiłam wczoraj dzieciakom takie kubki w Home Bargains. Za sztukę płaciłam 2,99, więc cena bardzo fajna, a one są takie naprawdę solidne, fajne, bardzo dobrze wykonane. I muszę Wam powiedzieć, że widziałam na Amazonie identyczne kubki za 12 funtów albo 12,99 i było pełno sprzedanych, także jeżeli chcecie zrobić biznes, to idźcie do Home Bargains, <laughs> kupcie kubki i wystawcie gdzieś w internecie. Pewnie ludzie będą chętnie kupować. One mają niestety jeden minus, że nie można ich używać w mikrofalówce i trzeba je myć ręcznie. Ja tutaj przygotowałam mleczko dla Róży i teraz je przeleję. Zobaczymy, jaka będzie jej reakcja na ten kubek. No, nie rozpuściło się do końca, ale to nic. Róża, co to jest?
Grinch.
Fajny kubek?
Tak.
Podoba ci się?
Tak.
No to się bardzo cieszę. Będziesz piła mleczko z takiego kubka?
Tak.
<laughs> Pogodę mamy dzisiaj okropną, jest straszne wietrzysko i leje deszcz i ma lać do godziny 18.
A A jak kwiatki wyrosną?
Nie wyrosną, kochanie, teraz kwiatki, wiesz, bo jest za zimno. Kwiatki będą rosnąć dopiero jak będzie wiosna.
Mamo, a jak idziemy na dwór?
No jedynie, no ty na razie nie wyjdziesz jeszcze na dwór, kochanie, wiesz, chyba że szybko do samochodu, bo jest za zimno, a ty jeszcze jesteś troszkę chora, ale już... Nie, już w sumie jest dobrze, już nie masz takiego katarku, nie, prawie wcale nie masz, jest okej, jest prawie zdrowa. Zaczynam robić kolejne grinchowe żarełko, z tym, że nie wiem, czy skończę, bo nie wiem, w jakim stanie są te awokado. Z awokado to nigdy nie wiadomo tak naprawdę. Powinno się chyba... No właśnie, powinno się tutaj ten dzyndzelek odrywać. No i to wygląda ok, ale wiecie, no może się okazać, że jest czarne. Nie wiem, zaraz je rozkroję i zobaczę. Będę robić jajka z guacamole. I one będą właśnie w takich kolorach grinchowych, czyli będzie zieleń, będzie czerwień. No i to jest wszystko, czego potrzebuję. Trochę jakiejś zieleniny, to nie musi być natka pietruszki, to może być koperek, cytryna albo limonka, awokado. Ja mam akurat 3. Pewnie będzie troszkę za mało, no ale zobaczymy. Jajka, pomidorki. Możecie użyć pomidorki albo paprykę czerwoną. Ja wybrałam pomidorki, bo moje dzieci wolą pomidorki. I tutaj mam sól i pieprz z przypraw tylko i wyłącznie. Awokado jest ok. Także mogę je rozdrobnić. Dodałam sól i pieprz i teraz dodaję cytrynę.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show.
Ale fajnie wyszło. W ogóle jajko i awokado to jest mega dobre połączenie. Tutaj jeszcze są cytrynki, jakby komuś było za mało kwaśne, bo ja na przykład uwielbiam bardzo dużo cytryny do awokado. Moje awokado musi w soku z cytryny pływać dosłownie. Mam tutaj te moje zakupy grinchowe i zaraz będę to sobie rozpakowywać. Kubeczki. Tutaj mam takie czekoladowe monety. Nie kupowałam dużo słodyczy, to znaczy no trochę kupiłam, no dobra, ale wiecie, no raz na jakiś czas naprawdę można. Ale nie będę wykładać wszystkich. Gdzie ja tą dziurę zrobiłam? Ach, tam najlepiej to pazurami rozerwać i tyle. Ja w ogóle dzisiaj mam na sobie tę bluzę, bo po prostu kocham ją. No kocham i uwielbiam. Dobra, wezmę tak, dwa takie, dwa takie. Dwa takie. Dobra, niech jednak będą wszystkie, widzę, że ich dużo nie ma. I tutaj mam takie kwaśne squashies o smaku kwaśnego jabłka. Ale pachną. Brzuszek cię boli? Zobaczcie, tak wyglądają. Okej, już idę. Róża musi na toaletę. Grinchowa imprezka! <laughs> Otworzę sobie ten zestaw i zobaczymy, co tu mamy ciekawego. Tutaj mamy 4 takie ciacha. Posypki zielone, takie w różnych odcieniach. I to jest zielony lukier. Jest jeden lukier i pewnie będzie zadyma. Ale cóż, życie. Ale to ma zapach, wiecie, jak to intensywnie pachnie? Normalnie szok. No i tutaj mam to takie pudełko. Ono kosztowało 3,99 chyba.
Pijama party.
<laughs> O, ten w piżamie. A co tam? <laughs> Zaraz to sobie otworzę i zobaczymy. Dzisiaj mamy taki rodzinny dzień, wiecie, w domu, pod kocykiem, przed telewizorem. Co jest?
Woda do salonu, ta róża. Tato, uciekaj.
A, bo Róża się załatwia. <laughs> Róża ma posiedzenie. I cię wygnała?
No.
No. Co my tutaj mamy? Takie talerzyki, ich jest 10 sztuk. Bardzo fajne. Zobacz, jakie fajne.
No.
15 takich serwetek. To jeszcze zostanie, to jeszcze będzie później na święta. Kubeczki, kubeczków też jest 10. Chociaż oni mają te kubki. Mówiłam, żeby ludzie szli kupić te kubki, bo ja ci chyba nie mówiłam, wiesz za ile one są na Amazonie?
Nie.
Za 12 albo 12,99. A w Home Bargains kosztują 3,99. 2,99. No. Także lećcie, kupujcie, dorobicie sobie na święta. Tutaj mam, o jak dobrze, że to już jest złożone. Taka, wiecie, girlanda. I fajnie, że nie trzeba nawlekać tych sznureczków, bo zazwyczaj to trzeba. I jest chyba 6 balonów. Tak, 6. Z Grinchem. A te nie są z Grinchem, te są z napisem Merry Grinchmas. No. Także to było wszystko. I zapowiada się niezła imprezka.
Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait. And right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been waiting for so long for you, but now I got it.
Ostatnią rzeczą, którą przygotowuję na dzisiaj, jest zielony sok na obiad, w sensie już na taką obiadu kolację. Wjedzie na pewno coś zamówionego. Nie wiem, co będziemy dzisiaj zamawiać. Może jakieś burgery, może w sumie sushi. Jeszcze zobaczymy. No i tutaj mam jabłka, seler naciowy, ogórek, chyba z pół paczki, natki pietruszki i jedną cytrynę. No słuchajcie, jak Grinch, no to oczywiście sok musi być zielony. A do tego będzie to taka, wiecie, no nie powiedziałabym, że równowaga, bo dzisiaj mamy sporo tych takich niezbyt zdrowych rzeczy, ale zawsze to coś.
No nie ma, ale możemy przynajmniej biegać.
A co to za świrowanie? Pokaż.
Miau.
Jesteś Grinchem? Pokaż, jaką masz super bluzę grinchową. <laughs> Super wyglądasz. Róża, nie kwicz. Dobra, my tutaj mamy przygotowane jedzonko, tak to wygląda. I tak na koniec jeszcze chciałam wam powiedzieć, że jeżeli chcecie zrobić taką grinchową imprezkę dla dzieci, to możecie po prostu kupić sobie żółty barwnik i niebieski i możecie zrobić naprawdę nawet pizzę zieloną, no co tylko chcecie. No tak, lody, jakieś napoje, no wszystko, naprawdę.
Przypomniała mi się czekoladowa pizza.
Róża oszalała z radości. O, czekoladowa pizza to nie. Dobra, my tutaj będziemy zaraz oglądać.
Tak, oglądamy.
Co oglądamy, Róża?
Grinch.
I co, żegnamy się?
Mhm, pa, kochani.
A i tutaj jeszcze... <laughs> Już pa, kochani, idźcie sobie, chcę oglądać.
A mamo?
<laughs> I co, dobre te żelki?
Tak.
Ty, hej, a ile ty ich sobie bierzesz? To ona wszystkie bierze.
Tu lecę jelly, tu lecę jelly.
Ach, dla wszystkich, ach. Ach, ty się chcesz dzielić tymi jellies.
Dawaj. Okej, biorę jedną.
Dobra, weź sobie tutaj coś nałóż, co chcesz. Nałóż sobie groszek, nałóż sobie jakieś czekoladkę.
Tu się jelly.
I możesz się oprzeć o podusie.
Chodź tu.
Okej, jemy jelly.
A tutaj jak Róży się znudzi, to jeszcze będzie robić sobie te takie ciasteczka. No, także my się żegnamy. Pomachaj, Dawidku, do zobaczenia. Roxy, pomachaj też. <laughs> A, ona patrzy, co zbroić. Widzicie? Szalona. Dobra, trzymajcie się, kochani. Życzymy wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie. Róża, powiedz pa!
Pa!
Just what to do. I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not going away, and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. I've been trying to tell you. Wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Everywhere. I'm no longer going away. Right around the mistletoe.